No zaczęły nas wyprzedzać samochody, nawet tą czołówkę kładową. Niestety zadałem w drzewo, wyprzedzał mnie samochód i zanim zdążyłem schamować, zadałem lewą stroną w drzewo. Troszkę się pomaltretowałem. Gordon jechał jak wariat kompletny, oni się w ogóle nie przejmują. Antenę też urwałem. I jak nas zaczęli wyprzedzać, to niestety trzeba było schamowywać. No i ja tak schamowywałem z dużej prędkości do zera, ale jeszcze mi z 10 czy 15 kilometrów nie zostało. I w takim kurzu, jak mnie wyprzedził jakiś samochód, tak przydzwoniłem w drzewo, że miałem gwiazdy przed oczami, no i pokiereszowane palce trochę, ale nie tak bardzo. Na szczęście owiewka przyjęła, no i orzełek został. Ale dzisiaj była akcja w Feszfeszu. Wyprzedziło mnie Mitsubishi i za chwilę dachowało.
Tak?
No, nie wiem, czy 5 minut później dachowali.